Siemka wszystkim. Kolejny filmik, kolejna wojna. Zobaczymy, czym tutaj obdaruje nas los. Widzę, że tu mamy jakąś dobitkę. No to co? Zaczynamy. <clears throat> Oczywiście zapraszam wszystkich do subskrypcji, ewentualnie lajki, komu co pasuje. No i zobaczmy, jaki będzie los. A los będzie, no, trzeba powiedzieć, taki nie do końca, ale też łaskawy. Rzuciło nam tu jakimś fioletem. O! Oczywiście jakimś cudem se nie załadował. O! To zablokujmy. Tak. I tak. Tylko wypadałoby, żeby wróciły też jakieś klocki. O! Proszę. Jezus, po co te komba? Dobra. O. Dobra, dobra, zupa z bobra. O. No dobra, pierwszy atak wygrany. Czas pójść na tego. Tutaj. No nawet nieźle bym powiedział. Jeszcze raz sobie tutaj pójdziemy.
Ależ się pojawił, ależ sypło kolorami. Ojejku. <laughs> O, dobra, ściągliśmy chociaż tanka. Przydałoby się, żeby wróciły jakieś klocki. Może padnie. Dobra, padł. Padnie? Dobra, padł. No dobra, zgromadziliśmy dzisiaj 261 punktów. No nawet przyzwoicie bym powiedział. Jeszcze tu mamy legendarną mistyczną wizję, to sobie obejrzymy.
Bloopers are real way till the end.
If you're on Plus Premium or Mega Plan, you can design your own card. Check it out. You can add whatever emojis you like. I like this one. And you can even draw yourself if you prefer. I'm kind of terrible. Add any type of text that you like. I obviously spell shopping without an extra P. <laughs> So it says shopping.
I to by było na tyle. Jak zwykle zapraszam wszystkich do subskrypcji, łapek w górę. Do zobaczenia na kolejnych filmach z Wojem.